Cześć czołem, taka wiadomość właśnie z ostatniej chwili. Już od stycznia 2026 roku łatwiej będzie spełniać warunki prowadzenia działalności nierejestrowanej. To tak pokrótce dla osób, które, bo też znaczna część osób jest taka, która sobie gdzieś tam w ten sposób prowadzi swoje biznesy. Bardzo ważne jest to, jak czytamy, że obowiązujący obecnie miesięczny limit przychodów zostanie zastąpiony limitem kwartalnym. I to jest bardzo fajna wiadomość i skorzystają na tym osoby prowadzące taką działalność sezonowo lub osiągające przychody nieregularnie. Osoby, które nie prowadzą działalności gospodarczej na pełny gwizdek jak ja, wiedzą, o czym dokładnie mówię i ta zmiana jest jak najbardziej okej. Działalność nierejestrowana, jak czytamy, nazywana też nierejestrowaną, to drobna działalność zarobkowa osób fizycznych, która nie jest traktowana jako działalność gospodarcza. Nie trzeba jej więc zgłaszać do CEIDG, nie trzeba odprowadzać miesięcznych zaliczek na podatek dochodowy, nie jest też podstawą do obowiązkowych ubezpieczeń społecznych i ubezpieczenia zdrowotnego z tytułu prowadzonej działalności. Te obowiązki pojawiają się dopiero po przekroczeniu limitu przychodów ustalonego na poziomie 75% minimalnego wynagrodzenia za pracę. Jak czytamy, obecnie minimalne wynagrodzenie wynosi 4666 zł, a więc limitem dla działalności nierejestrowanej jest 3499 zł i 50 groszy miesięcznie. Jeśli w którymkolwiek miesiącu przychód z działalności przekroczy tę kwotę, prowadząca ją osoba traci przywileje i w przeciągu 7 dni musi zarejestrować działalność gospodarczą ze wszystkimi tego konsekwencjami. No i tak, w podpisanej właśnie przez prezydenta ustawie upraszczającej procedury administracyjne znalazł się przepis zmieniający limit przychodów z działalności nierejestrowanej z miesięcznego na kwartalny. Zarejestrowanie działalności będzie niezbędne, gdy kwartalny przychód przekroczy trzykrotność 75% płacy minimalnej, a więc 225% płacy minimalnej. Od 1 stycznia 2026 roku minimalne wynagrodzenie wzrośnie do 4800 zł, a więc limit ten będzie wynosił 10 813 zł i 50 groszy. I co to zmiana oznacza w praktyce? Oznacza to, że osoba, która w styczniu 2026 roku osiągnie przychód na przykład w wysokości 5000 zł, nie będzie zobowiązana do rejestrowania działalności gospodarczej, o ile jej łączne przychody w lutym i w marcu nie przekroczą 5813 zł 50 groszy. W dotychczasowym stanie prawnym już styczniowy przychód powodowałby utratę prawa do dalszego prowadzenia działalności nierejestrowanej.
Powiem tak, ja nie muszę się takimi rzeczami przejmować, ponieważ ja jadę, że tak powiem, na pełnym gwizdku, prowadzę działalności gospodarcze w różnej formie ich działania i możliwości. Natomiast osoby, które jakby startują lub mają taki model pracy na swoim, myślę, że będzie to o wiele lepsza wiadomość. Mam nadzieję, że interesujecie się podobnymi rzeczami, czytacie nowinki po to, żeby w miarę szybko zareagować na aktualne stany prawne i nie być w konflikcie z żadnym z urzędem, na co zwracam szczególną uwagę. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, jak ta zmiana u Was zadziała, czy ok, czy nie. Ja korzystam z wiadomości na portalu epity.pl, ale też i poradnika przedsiębiorcy i wielu innych rzeczy oraz porad jakby takiego doradcy podatkowego z mojej księgowości, z którą mam regularny kontakt. Dajcie znać w komentarzu, na jakiej działalności jesteście, ilu z Was jest na działalności nierejestrowanej i jak to dla Was jest wygodne, czy nie. Pozdrawiam serdecznie.